Cześć, nazywam się Anna Skwarek, jestem nauczycielem języka portugalskiego i autorką bloga Magellanka kropka p l. To jest mój pierwszy podcast. Jeżeli tutaj trafiłeś, trafiłaś, zapewne interesuje Cię Portugalia. Dzisiaj będzie o obecności arabskiej na Półwyspie Iberyjskim, w szczególności w Portugalii, oraz o słowach pochodzenia arabskiego w języku portugalskim. Zapraszam. Najpierw rys historyczny. Arabowie, to jest Maurowie, przybyli na Półwysep Iberyjski w siedemset jedenastym roku. Przekroczyli cieśninę gibraltarską, z łatwością pokonali Wizygotów, którzy zamieszkiwali tę ziemię, a podbity obszar nazwali Al-Andalus. Al-Andalus w szczytowym okresie obejmowały tereny całego południowo-centralnego półwyspu, powyżej terenów dzisiejszej Coimbry, Madrytu, Saragosy. A ta granica Al-Andalus, ona zmieniała się w zależności od toczonych na granicy wojen i bitew z chrześcijanami. Al-Andalus podzielono na dwa regiony. Al-Garb, Garb Al-Andalus, czasami tak też mówimy, czyli część zachodnią, i Sharq Al-Andalus, tą część, która odpowiadała bardziej dzisiejszej Hiszpanii. Nas interesuje Al-Garb, ponieważ była to południowa część Portugalii i też wschodnio, i kawałek też wschodnio-centralnej części Hiszpanii. Jeśli chodzi o Portugalię, to wraz ze zdobyciem Faru w tysiąc dwieście czterdziestym dziewiątym roku kończy się obecność arabska w Portugalii. Inaczej rzecz ma się w Hiszpanii, ponieważ tam Grenada, ostatnia, ostatnia twierdza Maurów, została podbita w tysiąc czterysta dziewięćdziesiątym drugim roku. Ważne jest też to, co wnieśli Maurowie do dziedzictwa portugalskiego, do dziedzictwa Półwyspu Iberyjskiego i europejskiego w ogóle. Możemy pomyśleć o tak naprawdę niezliczonych dziedzinach, od rolnictwa, od systemu nawadniania, od uprawy pomarańczy, uprawy ryżu, uprawy fig, daktyle, czy też uprawa migdałów, nauki, tutaj medycyna, astronomia, przecież nazwy gwiazd, matematyka, algebra, to wszystko jest spuścizną po Maurach. No tak samo architektura oczywiście oraz kuchnia. Mamy tutaj przyprawy, które sprowadzili, których używali, jak na przykład szafran, czy też moździerz jako przyrząd. Ale to, co nas najbardziej interesuje, to oczywiście słowa pochodzenia arabskiego we współczesnym portugalskim. Najbardziej charakterystyczny jest rodzajnik al. Jest to rodzajnik określony po arabsku, który odpowiada portugalskim rodzajnikom określonym zarówno w liczbie pojedynczej, jak i mnogiej, czyli portugalskiemu u, a, usz, aż. Oczywiście było tak, że Portugalczycy nie rozróżniali, że to jest rodzajnik, więc doklejali go jakby do tego, co słyszeli i w ten sposób powstawało jedno, jedno słowo. Mamy tutaj takie przykłady, zaczynając się od al, jak aldaja, czyli wioska, al, almofada, czyli poduszka, alkohol, czyli alkohol. Do dzisiaj zresztą też mówimy tu o spuściźnie Maurów, jeśli chodzi o destylację. A alcachofra, czyli karczoch, o algodão, czyli bawełna, a alfandega, urząd celny, odprawa celna, czy alface, sałata. Wszystkie te zaczynające się na al. Pytanie, które jakiś czas temu zadała mi uczennica, czy wszystkie wyrazy, które zaczynają się na al w języku portugalskim, to wyrazy, które mają etymologię arabską? Nie, trzeba uważać. To nie jest tak. Niektóre przecież pochodzą też z łaciny, tak jak na przykład alegre, czyli radosny, wesoły, czy alguém. Tak samo ktoś, prawda? To też jest słowo pochodzące z łaciny. Inne ślady to na przykład te wyrazy, które zaczynają się od A i C, cedilla, czy to C takie z ogonkiem, i A Z, A R też, to są wyrazy po prostu, które zostały zaadoptowane, jeśli chodzi o dźwięki arabskie, do portugalskiego. I tu mamy na przykład u açafrão, szafran, u açúcar, czyli cukier, açucena, czyli lilia, u arroz, ryż, u armazém, skład, dom towarowy, magazyn, azeite, oliwa z oliwek, azeitona, oliwka, czy azul, kolor błękitny, albo słynne azulejo, czyli płytka, charakterystyczna płytka portugalska. Co więcej, warto zwrócić uwagę na toponimy zarówno w Portugalii, jak i w Hiszpanii. My tu zajmiemy się Portugalią oczywiście. Toponimy to nazwy geograficzne dowolnego miejsca i wiele z nich ma też pochodzenie arabskie. Na przykład Albufeira, czyli taki znany dosyć kurort w Algarve, to jest laguna nad morzem, może być też tłumaczone jako zamek nad morzem i to też ma etymologię arabską. Aljezur, oznaczające wyspy. Algarve, o którym wspominałam już, czyli ta część zachodnia, zachód, zachodni historycznie, prawda, to ten, to ten teren Algarve po portugalsku tak naprawdę też ma, pochodzi właśnie z arabskiego, z tamtego okresu.
Alfama, dzielnica Lizbony, która oznacza gorące źródło, tak? Ten wyraz Alfama to gorące źródła, łaźnie, wszystkie też zaczynające się na al, ale też mniej może oczywiste, chociaż powszechnie znane, na przykład Fatima, która, nazwa tej miejscowości to tak naprawdę imię córki proroka Mahometa. Albo te, które zaczynają się od przedrostka Ben. Ben oznacza syna kogoś, to znaczy, że na przykład dzielnica Lizbony Benfica to prawdopodobnie może oznaczać, że to jest syn kogo? Fiky, tak? Czego osoby, tak? Albo też przypuszcza się, że to może być syn mędrca Benfica. Czy plaża Benagil, tak? Która oznaczałaby tutaj to Ben jako syna i kogo Gila, tak? Czyli Ben, Benagil, tak? Jako plaża czy ta jaskinia bardzo słynna. Poza tym niektóre te, które przedrostki takie jak Ody czy Guad, tak jak rzeka Guadiana, Odesajszy, też mają w sobie, mają to pochodzenie arabskie, oznaczają rzekę. Odesejszy Rio, tak? Tutaj by było Rio de Seixe, czyli rzeka Seiszy. Jest to ciekawe, warto zwrócić na to uwagę podczas też podróży, i skąd nazwy miejscowości mają swoje pochodzenie. I później wyrazy inne, które po prostu używamy na co dzień, a są pochodzenia arabskiego. To na przykład a cenoura, czyli marchewka, o café, kawa, chafariz, fontanna, a enxaqueca, lubię bardzo to słowo, ale oznacza migrenę, a garrafa, butelka, o javali, dzik, a laranja, to Arabowie, Maurowie sprowadzili pomarańcze, a laranja to pomarańcza do, na Półwysep Iberyjski, o limão, czyli cytryna, a tamara, czyli daktyl, albo też inne, na przykład u xarope, syrop, xadrez, szachy. Także jak widzisz, jest bardzo szeroka spuścizna po Arabach w Portugalii, na Półwyspie Iberyjskim. Bardzo ciekawy temat, cieszę się, że mogłam się z Tobą nim podzielić i zapraszam Cię na bloga magellanka kropka p l, na zajęcia języka portugalskiego online. Adeus, beijinhos i até a próxima!